Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają, oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, na początek projekt trzysta sześćdziesiąt i mała niespodzianka w postaci przyszytych wszystkich już tak jakby elementów, te, które były poprzyczepiane szpilkami. Czyli jesteśmy na bieżąco, nie mam zaległości, a nawet udało mi się przyszyć czerwony, duży element do rękawa, który znajduje się na rękawie i z taką teraz mega ozdobą. I będziemy teraz już przyszywać takie czerwone jakby ozdobne elementy. To już nie są guziki. To są takie powiedzmy cyrkonie, ale to nie znaczy, że guzików już wcale nie będzie, bo pewnie będą. Kochani, na początek może wezmę tak. Ten element, który dzisiaj przymocowałam szpilką, to jest tutaj. Zrobiłam to za pomocą szpilki, dlatego że ja muszę usiąść i to idealnie tak jakby przyszyć, bo tutaj mamy dwie takie dziurki małe i trzeba po prostu nawet igłę dobrać do tego. Już ta moja gruba iglica tutaj po prostu nie przejdzie przez te małe dziurki. Dodatkowo tutaj, jak widzicie, już na rękawie znajduje się czerwony duży ten element. Teraz tak, jeszcze tutaj dołożyłam gipiury, żeby to wszystko wykończyć. Również gipiura znajduje się tutaj, czyli tak jakby zakańczam to, co było jeszcze nieobramowane moją gipiurą. Więc też gipiura pojawia się tutaj. Zobaczcie na drugim rękawie, mam nadzieję, że to widzicie. Jeszcze jest to wszystko takie surowe, więc powoli, powoli będę zaczynała po-, robić drugi rękaw. Natomiast już dzisiaj przechodzimy w końcu tak jakby na przód kurtki, ale też będziemy jeszcze wracać i do tyłu. Teraz będzie taka mieszanka po prostu przód, tył, przód, tył. A teraz zapraszam Was na dzisiejszy haul. Moi kochani, mam Wam parę rzeczy do powiedzenia, takich ciekawych. Dzisiaj dwie godziny zajęły mi zakupy, po prostu wsiąkłam, byłam w trzech second handach, kupiłam bardzo dużo rzeczy. Dzisiejszy film nie będzie aż tak długi, nie będzie dużo rzeczy, dlatego że przez to, że właśnie za długo byłam na mieście, nie zdążyłam tak jakby tego filmu wcześniej nagrać, więc on jest tak nagrany na szybko, a że jestem taką osobą sumienną, jest wtorek, film ma być, staram się tych zasad przestrzegać, takiego mojego harmonogramu, no to, że jestem taka uparta, to ten film dzisiaj dla Was przygotowałam. Wiecie co, dlaczego mnie tak długo nie było? Bo wyjęłam telefon i zaczęłam nagrywać w second handach moje zakupy.
Było to bardzo nieudolne i to nie jest wcale taka prosta sprawa. Coś udało mi się nagrać. Musi mąż to zobaczyć i stwierdzić, zaakceptować, zobaczyć, czy to się w ogóle nadaje. Coś może, jeżeli zostanie to przez niego prze-, obejrzane, przesłuchane i jeżeli będzie się to nadawało, no to może coś z tego powstanie. Przygotowuję się powoli po prostu do tych filmów, które Wam obiecałam, czyli do nagrywania e, moich zakupów w second handach, czyli tak na żywo. Nie tylko na tej pufie, jak siedzę i Wam już tutaj wszystko gotowe pokazuję, tylko w trakcie buszowania i poszukiwania perełek. I dzisiaj się odważyłam właśnie wyjąć telefon i sobie nagrywać. I czemu nie jest to prosta sprawa? Raz mi zleciało ubranie z wieszaka, raz po prostu zdarzyła się taka rzecz, że gdzieś aparat zaczął, telefon zaczął się kręcić wokoło, bo tu torebka, tu zakupy, tu coś tam. Ja podziwiam kobiety, które same nagrywają, ale nie wiem, czy one kupują aż tyle rzeczy tak jak ja, bo ja czasem trzydzieści rzeczy potrafię w jednym second handzie kupić, więc nie jestem w stanie sama tego robić. Trzeba namówić mojego męża do tego, aby on po prostu się ruszył i zaczął mnie nagrywać. Czyli to będzie pewnie coś takiego. Wstajemy, jedziemy dzisiaj i nagrywamy i koniec. I tak chyba zrobię. Czas się już za to zabrać. Dzisiejsza moja stylizacja, już przejdę do, w ogóle do ubrań, do stylizacji, dosyć tego zbędnego, powiedzmy, gadania. To jest coś szalonego, coś, co ja bardzo lubię i tak byłam właśnie ubrana dzisiaj w second handzie. Słuchajcie, naprawdę jestem w sumie bardzo zadowolona, bo dostałam tyle fajnych komentarzy od ludzi, tyle po prostu komplementów, może tak. Starszy pan do mnie podszedł, jak już wsiadałam do samochodu i powiedział: pani wygląda jak pszczółka, jest pani taka śliczna. Dziękuję, na pewno ten pan mnie nie ogląda, ale tak mu dziękuję, było to bardzo, bardzo miłe. Stylizacja jest po prostu dopracowana, nie ma się tutaj do czego przyczepić, moi kochani, bo tak, ani nie widać mi za dużo, ani nie widać mi, tutaj nie ma jakichś ubytków. I tak, skarpety do tych bikerów stworzonych przeze mnie pasują idealnie. Tu są wzory, kolory, wszystko jest tak jakby do siebie nawiązane, połączone, a nowością u mnie jest to cudo, które mam właśnie na sobie. Jest to coś przepięknego, jak zawsze, często tak powtarzam, że czuję się jak taka hrabina. Nie, tym razem nie czuję się jak hrabina, czuję się jak, jakbym wyszła z jakiegoś pokazu mody, w którym brałam udział, dosłownie jak taka modelka, która gdzieś u kogoś po prostu prezentuje czyjeś ubrania, tak się czuję, tak nie umiem tego opisać słowami. Bardzo podoba mi się ten blazer, żakiet, to jest vintage i to jest taki skarb, to mi się przyda do przeróżnych stylizacji, no po prostu to jest, to jest coś fenomenalnego jak dla mnie. I dzisiaj od razu przyszła mi na myśl ta szalona stylizacja, która po prostu zwala z nóg i ja się cieszę. I naprawdę dzisiaj tyle pozytywnych takich komentarzy, komplementów dostałam, jest mi niesamowicie miło i oby tak dalej, oby tak dalej. I cieszmy się naprawdę życiem, bo życie jest kruche, krótkie i nie marnujmy sobie czasu na, na jakieś tam intrygi i tego typu sprawy.
Teraz dla tak jakby złagodzenia mojej szalonej stylizacji takie spodnie, które są bardzo fajne i zwęziłam je przed nagraniem. Było napisane w środku, że to jest S K, natomiast były na mnie dość dużo za duże. O pięć centymetrów z każdej strony, więc dycha na całej tutaj powierzchni to jest sporo, dziesięć centymetrów. Mają w talii gumkę, to też jest bardzo fajne, bo mogłam sobie tak maksymalnie dopasować je do swojej sylwetki. Nie wycinałam nadmiaru materiałów, dlatego że u mnie jest tak, że lubię przekazywać rzeczy gdzieś dalej za jakiś czas. Nie wszystkie, ale często tak się dzieje, bo robię dużo i częst-, często i duże zakupy, więc nie chcę, żeby mi się w domu strop zawalił. Dlatego materiału nie wycinałam. Spodnie są bardzo fajne, przewiewne. Wczoraj na przykład miałam stylizację w spodnie w te moje takie gruszki, nie, cytryny, przepraszam, w cytryny. I też, też naprawdę bardzo ta stylizacja ludziom się podobała i ja się czułam rewelacyjnie. Te spodnie, tak, tak już mówiłam, że są w rozmiarze S, to już wspominałam. Bardzo fajne kolory tutaj, jeśli chodzi o stylizację, to też mam zamiar założyć do tego białą koszulę na przykład i takie moje niebieskie sandały z tym takim śmiesznym obcasem, też będzie to fajnie wyglądało. I w ogóle bardzo mi się podobają. Bardzo mi się podobają ostatnio takie spodnie dłuższe, szersze, siedem ósmych, różne długości, zwiewne. Kiedyś w takich spodniach nie chodziłam, natomiast teraz jakoś tak mi jest w nich wygodniej, też można stworzyć bardzo fajne stylizacje. Z tymi spodniami była taka błękitna koszula marki Delmod i często trafiam na tę markę. To jest, w ogóle takie rzeczy mają piękne, vintage, rozmiar czterdzieści sześć, czyli oversize'owy. Takiego koloru jeszcze w swojej garderobie nie miałam. Cieszę się, że mam, bo lubię sobie kolekcjonować koszule. Lubię mieć wszystkie odcienie, jakie tylko są. Koszul nigdy za wiele. Z tyłu ona tak się prezentuje i właśnie dzisiaj dopasowałam ją do tych spodni, które przed chwilą Wam pokazywałam, do kwiatów, które na nich się znajdują. I już nie będzie drugiej stylizacji, dlatego że to była taka jedna wspólna stylizacja. Tak jak mówiłam, film był nagrywany dzisiaj na szybko. Też to nie są stylizacje jakieś takie byle jakie, tylko po prostu szybko musiałam się zmobilizować i szybko kombinować, wymyślać. Nie było czasu, żeby tutaj um, tak jakby wydumywać nie wiadomo czego. A stylizacja uważam, że jest poprawna i fajna. Kolejna rzecz to jest spódnica w rozmiarze S i tak, tej spódnicy nie zwężałam, ale musiałam wewlec nową gumkę, dlatego że ta była tak stara, spróchniała, dosłownie spróchniała i musiałam po prostu ją wymienić na nową. No i oto teraz mam taką przepiękną midi spódnicę rozkloszowaną. Uwielbiam takie spódnice. Jeżeli, e, nie wiem, czy będziecie widziały, co jest na niej, e, tak jakby jaki ona ma wzór. Są to przepiękne, kolorowe kapelusze i czyżby to był znak jakiś dla mnie, że czas, czas najwyższy polować na kapelusze? Słuchajcie, często naprawdę widzę w second handach dużo kapeluszy, ale jakby em, nie jestem do nich przekonana. Kiedyś wyglądałam w nich strasznie, może coś mi się na głowie zmieniło, może teraz, nie wiem, mam krótsze włosy, może gdzieś czas zacząć po te kapelusze sięgać, bo one będą takim em, naprawdę do, dopełnieniem stylizacji, a widzę rewelacyjne kapelusze. Spróbuję. Spróbuję pokombinować z kapeluszami.
Ta spódnica właśnie jest cała w przepiękne, kolorowe kapelusze. Gdybym znalazła taki czerwony kapelusz, takim dużym po prostu rondem, rondem? Rondlem chciałam powiedzieć. Nie, dobra, nieważne, żebym znalazła taki duży czerwony kapelusz, to by było coś świetnego, bo ja nie chcę takich zwykłych kapeluszy. Jeśli już, już to muszą być jakieś takie eleganckie, odjechane, coś innego. Kochani, kolejna rzecz to jest sweter. Swetrów też nigdy za wiele, zwłaszcza jak znajduje się takie przepiękne, kolorowe swetry. Ten jest w pasy. Jeśli chodzi o paskowe swetry, kiedyś mówiłam, że różowy i pomarańczowy już mi się tak przejadł, że e, po prostu tego połączenia na swetrze nie wezmę, a często widzę takie swetry. Już to było. E, nieważne, czy jest teraz, jakby ja za trendami nie podążam, bo wszystko tak naprawdę, powiedzmy, jest teraz modne. Więc e, tu trzeba kierować się rozumem i tym, co się nam podoba, a nie tym, co, a nie tym po prostu, co się podoba ludziom i nam e, tak naprawdę ludzie inni narzucają, czyli projektanci i tak dalej. Wybierajcie to, co chcecie e, i e, sugerujcie się tylko tym, co Wam się podoba. Więc tak, sweter ogólnie w paski to nie jest moja bajka, ale ten bardzo mi się podoba. No po prostu skradł moje serce, zwłaszcza że na dole jeszcze ma takie szlaczuszki piękne w postaci paseczków cieńszych, takich no bardzo fajnych i ładnie to wygląda. To jest taką po prostu wisienką na torcie, jest takim wykończeniem tego swetra. Sweter jest chyba w takim porządniejszym składzie z tego, co pamiętam. Był troszeczkę skosmacony, tak jak przeważnie swetry, natomiast chwila i jest w stanie idealnym. I teraz wyświetliła Wam się stylizacja z czymś, co za chwilę pokażę, czyli taka wspólna i to była jedna stylizacja. I tak, pod swetrem miałam przepiękną Halinę. Ja y, mam nadzieję, że jeżeli ktoś mnie ogląda i nazywa się Halina, to się na mnie nie obrazi, to jest przepiękne imię. E, natomiast ja Halki nazywam Halinkami Haliny. To są moje Haliny. I ta y, cudowna, błyszcząca Halina e, zainspirowała mnie w sklepie do tego, aby ją po pierwsze kupić, to oczywiste, a po drugie mam e, mnóstwo takich pomysłów, jeśli chodzi o wystylizowanie tej przepięknej Haliny. Bo zazwyczaj chcę pokazać, w tej Halinie trzeba po prostu pokazać dół. No wiadomo, góra jest tutaj przezroczysta, ja też dla bezpieczeństwa ubrałam sobie coś jeszcze pod spód, bajkery, które uwielbiam i powiem Wam tak, ta Halina sprawdzi się po prostu w różnych stylizacjach, będę tutaj na maksa kombinowała i starała się Was zainspirować. Czasem warto sięgnąć po taką Halinę, bo jest naprawdę rewelacyjna. No ta jest wyjątkowa, bo nie jest cała z tego materiału, który jest u góry, tylko ma tutaj piękne zdobienie i właśnie to trzeba pokazywać. Postaram się jakieś takie wkrótce też, może się coś trafi takiego, żeby właśnie wyeksponować tę piękną Halinę i Wam pokazać i w jakiś sposób Was tutaj zainspirować.
Kolejna rzecz to jest bardzo stary sweter marki Lacoste, w stu procentach oryginalny w rozmiarze M. Jest to sweter męski, jest przepiękny, jest żółty, radosny, cudowny i on y, fajnie, z nim można zrobić fajną stylizację, po prostu ubierając ten sweter i nic więcej, dodając sobie ewentualnie, no, jeżeli dla kogoś byłby za krótki, bo chciałam, żeby to była taka sukienka dla mnie, no to ubrałam sobie coś pod spód, więc jest ok, nic mi nie widać. Ale jeżeli ktoś troszeczkę jest niższy, no to ten sweter będzie dla niego jak sukienka. I tutaj można sobie poszaleć z doborem kolorów, z szalonymi różnymi szpilkami, butami, sandałami, wszystkim. I to jest bardzo fajna rzecz, jak dla mnie, bo na przykład mamy piętnaście, szesnaście stopni, siedemnaście, do siedemnastu powiedzmy. Ja sobie ubieram taki sweter, ubieram sobie taką stylizację właśnie jak widziałyście i, i jest rewelacja. Czuję się komfortowo, nie jest mi ani za ciepło, ani za zimno. Kocham takie swetry i ten sweter to jest prawdziwa perełka, to jest naprawdę vintage. I staroć przepiękna, przepiękna po prostu staroć. On był bardzo skosmacony i miał tutaj dwie plamy, które od razu tak naprawdę zeszły. Jak dotknęłam ich mydełkiem, tym z Rossmanna, to po prostu te plamy od razu poznikały i sweter tylko już później wyprałam i następnie wypielęgnowałam. Zajęło mi to trochę czasu, ale było warto, bo jest rewelacyjny. Kolejna rzecz vintage to jest taki po prostu, powiedzmy, żakiet, sukienka, coś takiego. Lekko błyszczy, dodatki w postaci takich brązowych wstawek na kieszeniach, guziki brązowe, tutaj kołnierz też jest tym materiałem obszyty, co tutaj na kieszeniach występuje. No i tak, i tutaj to jest na mnie trochę za duże, ale ubrałam sobie do tego pasek, jest ok. Z tyłu to się tak prezentuje, można też nosić to na luzie. I wpadłam ostatnio sobie na taki pomysł, nie wiem, czy gdzieś już to było, czy też nie było, czy będzie, nie mam pojęcia, że z sukienek będę sobie robiła po prostu odzież wierzchnią, żakiety. Teraz poluję na rozpinane sukienki. Mam taką jedną maxi i zazwyczaj będę polowała na takie właśnie maxi sukienki i pod spód będę sobie coś ubierała, a te sukienki będą rozpięte i będą stanowiły taki długi żakiet. Gdzieś bardzo mi się to spodobało, coś takiego zamiast płaszcza bardzo eleganckiego. Ta rzecz też nadaje się do czegoś takiego, żeby coś właśnie stworzyć, właśnie, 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 żeby stworzyć taką stylizację, bo wystarczy rozpiąć sobie tutaj guziki i mamy powiedzmy taki wiosenny płaszcz i coś innego, coś po prostu innego. Kolejna rzecz to jest sukienka też vintage midi. Do tej sukienki um, dobrałam sobie praktycznie idealnie do tych pasków odcień obuwia. Bardzo wysokie szpilki marki Kazar, które mają dwanaście centymetrów i powiem Wam tak, nie wyobrażam sobie innych butów do takiej takiej sukienki. Wiem, że nie wszyscy mogą chodzić w wysokich obcasach. Mi na przykład obcasy, w ogóle szpilki, wysokie buty kojarzą się po pierwsze ze zdrowiem. No bo tak, jeżeli ktoś nie ma zdrowia, to tych butów nie ubierze. E, trzeba mieć niezłą formę, żeby dać radę chodzić właśnie w takich wysokich szpilkach, bo trzeba nieźle się po prostu na... I po pierwsze wyprostować i nawyginać. Jest to e, naprawdę taki świadczy o zdrowiu. Trzeba mieć dobrą formę. Poza tym szpilki kojarzą mi się ze wszystkim, co najlepsze. I koniec, kropka. I nikt mi nie powie, że buty płaskie czy jakiekolwiek zastąpią naprawdę buty na obcasie, bo zawsze ta sylwetka na obcasach jest wyciągnięta, jest smuklejsza, nogi się bardzo ładnie prezentują i to jest, to jest po prostu niepodważalne. I to nie są tylko moje słowa, ale wielu takich ekspertów, powiem ekspertów, wypowiadało się na ten temat, osoby, które się na tym znają, że szpilka mm, po prostu powoduje, że sylwetka wygląda lżej, lepiej i to jest niepodważalne. Natomiast jeżeli ktoś nie może chodzić właśnie na obcasach, no to to jest w ogóle inna sprawa. Natomiast szpilki są po prostu eleganckie. Ja sobie bez szpilek stylizacji nie wyobrażam. Mam płaskie buty, już miałam cztery pary. Dokładnie mam cztery pary płaskich butów. To są już buty klapki na plażę i jedne adidasy sportowe. I to jest wszystko. Jakiekolwiek buty, nie miałabym nawet drogie, takie bardzo drogie, one nie zastąpią mi szpilek. Po prostu. Wracając do tej sukienki, no bardzo stara, ale bardzo fajna. Też paski, jakiś taki kołnierzyk. Tutaj są guziki, ale to jest zapinane na napy. Nie zapinamy tego na guziki. Tak jak to widać, z tyłu tak się prezentuje ta sukienka. No i będę z nią też sobie tutaj kombinowała. Kolejna rzecz to jest taka dziwna, stara sukienka, której nikt nie chciał. Mam chyba zdjęcie, jak wyglądała przed przeróbką. E, dziwna, bo, no bo dziwna, po prostu. Jest taka, e, taka nietypowa. I teraz jakbym ubrała do niej sandały płaskie, to czułabym się, jakbym cofnęła się trochę w rozwoju, jakbym, nie wiem, przepraszam, ale wyglądałabym chyba tak trochę jak z podstawówki. Będąc w szkole podstawowej zawsze marzyłam, żeby nosić szpilki. Kogucik sobie pieje u sąsiada. Marzyłam, żeby nosić szpilki i teraz jak dorosłam, no to dlaczego mam z tych szpilek rezygnować, kiedy tak czekałam, żeby je ubierać. Nie mam zamiaru cofać się do, do tych lat wcześniejszych, bo wtedy marzyłam o obcasach i te obcasy będę właśnie sobie nosić. Natomiast no, dla mnie takie sukienki do płaskich butów nie za bardzo dobrze wyglądają. Chyba że, dobra, są wyjątki. Jedziemy gdzieś na przykład powiedzmy na Mazury, na jakieś takie spacery i chcemy koniecznie założyć sukienkę, bo jest upał, leje się żar z nieba, no to dobra, okej, wtedy zakładamy te sandały, zakładamy płaskie obuwie, no bo nie sposób jest też w szpilkach wszędzie chodzić. To nie jest też tak, że po to mam te cztery pary płaskich butów, żeby gdzieś no, na takie spacery te buty jednak ubierać. Natomiast na co dzień, no to tylko i wyłącznie wybieram szpilki. I to są tylko takie wyjątki. Nie obrażajcie się na mnie za to, ale to jest moje zdanie, które, które sobie po prostu teraz wyraziłam.
Kolejna już i ostatnia rzecz to jest chabrowa koszula. Takiej też nie miałam. Miałam y, odcienie niebieskiego zbliżone do takiego chabrowego, kobaltowego powiedzmy koloru, natomiast takiej koszuli jeszcze nie miałam. To jest też vintage. Jednego guzika brakuje jak zawsze gdzieś tam w środku, ale tego nie widać. Z tyłu ta koszula prezentuje się w ten sposób. Bardzo lubię takie koszule, ja je wręcz kolekcjonuję, bo one naprawdę przydają mi się. Ja często sięgam po koszule i z nimi można też stworzyć bardzo dużo fajnych stylizacji. No i tyle, moi kochani, w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Tak jak mówię, trzeba przekonać Alberta, czyli mojego męża, do tego, aby jeździł i nagrywał swoją żonę, bo będzie mi łatwiej. Żadnej już tremy nie mam, jeśli chodzi o to, już wszelkie jakieś takie strachy i lęki zostały przełamane, więc tylko trzeba go namówić i po prostu mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Możecie nawet w komentarzach go zmobilizować do tego, żeby zaczął swoją żonę nagrywać i żeby po prostu wszedł ze mną do tego raju, o którym ja mu tak ciągle opowiadam. Moi kochani, zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają, oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.